Chcesz walczyć ze mną? Ja miałem tyle propozycji na stole.
A ty nie chcesz walczyć ze mną? Nie podpisałeś kontraktu pedale?
Ojejku, jejku!
Podpisałem, bo mi kurwa dali taką pizdę jak ty.
Twitch wychodzi!
No to kurwa, co ty pierdolisz, frajerze?
No to cię leję na pizdę i potem lecę po innej.
No dawaj, no to dawaj, kurwa.
Chłopie, kurwa.
No zobaczysz, kurwa, jaką pizdę.
Przecież to ty przyszedłeś do mnie.
Pizdę to dostaniesz, frajerze.
Ojejku, ale mają
Zjebie jebany.
Ja przyszedłem do ciebie.
przejebane na tym Twitchu, Boże.
Do mnie przyszedłeś.
Oni nawet nie mają wpływu na to, co się dzieje.
Przyszedłem do ciebie?
Ja jestem tu królem, a nie ty, kurwa. Ty to jesteś, wiesz, wycierą.
Szczurem jesteś, kurwa. Knurem.
Wycierą jesteś, kurwa.
Knurem jesteś.
Ej, nadajesz się do tej federacji, naprawdę super.
<laughs> O, Marcin, tak.
Dziękuję.
Marcin,
Dobrze wlatuje.
To nadajesz się.
tak. A ostatnio mówiłeś o Borysie, że jest dla ciebie ciekawszy nawet jak schnie farba, tak?
Wszyscy z Twitcha muszą wypierdalać teraz ze streamami, kurwa, a widzowie wracają na FameMMA.
O Borysie tak się wypowiedziałeś.
Tak.
Że dla ciebie już ciekawszy jest jak schnie farba. Właśnie, Marcin, powiedz nam, ty dobrze
Mały to cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić postunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało.